Ziemia sanocka leży na malowniczych zboczach Beskidu Środkowego w dorzeczach Sanu i Górnego Wisłoka, granicząc od północy i wschodu z ziemią przemyską, a od zachodu z powiatem bieckim ziemi krakowskiej. Opuszczając starożytny Biecz z jego stylowym kościołem i domem historyka Długosza w rynku, wkraczamy na terytorium ziemi sanockiej, zbliżając się do Krosna, stolicy najstarszego w Polsce zagłębia naftowego. Miasto zachowało oraz starożytne kościoły bogate w zabytki, szczególnie gotycki kościół farny z czternastego wieku. Przed rokokowym kościołem kapucynów stoi pomnik Łukasiewicza, twórcy polskiego przemysłu naftowego. W okolicy Krosna leżą liczne szyby naftowe oraz słynne szyby gazu ziemnego. Eksploatacja tych bogactw naturalnych odbywa się zarówno przez większe koncerny przemysłowe, jak również na drobnych szybach wierconych przez chałupniczych przedsiębiorców. Jesteśmy właśnie świadkami próbnego wiercenia na małym szybiku, dającym pożądany wytrysk ropy. W pobliżu Krosna, obok ruin zamku w Odrzykoniu, leżą otoczone legendami fantastycznych kształtów skały zwane prządkami, cel licznych wycieczek turystycznych. Stolicą ziemi sanockiej jest miasto Sanok, położone na górzystych zboczach Legu Górnego Sanu. Miasto należy do najstarszych grodów południowo-wschodniej Polski, a zamek sanocki już w wiekach średnich pełnił doniosłe zadania obronne.
W roku tysiąc czterysta siedemnastym odbyły się na zamku gody weselne Władysława Jagiełły z Elżbietą z Pilczy. Na dziedzińcu znajduje się zabytkowa studnia zamkowa, niezwykle głęboka, kuta w skalistej opoce. Na rynku sanockim o charakterystycznej zabudowie szeregiem starych domów wznosi się kościół Franciszkanów, w którym odbył się wzmiankowany wyżej ślub króla Jagiełły. Opuszczając Sanok w kierunku na Zagórz, spotykamy typowe dla tych okolic wioski o stylowych cerkiewkach drewnianych i chatach dłościańskich bogatych w charakterystyczne cechy architektury regionalnej. W Zagórzu na szczycie wysokiego skalistego wzgórza oblanego z trzech stron wodami Oslawy, dopływu Sanu, zwiedzamy romantyczne ruiny klasztoru karmelitów z wieku siedemnastego. Klasztor zamknięty i opuszczony podczas okupacji austriackiej uległ pożarowi w roku tysiąc osiemset trzydziestym i od tego czasu pozostaje w ruinie imponującej ogromem i malowniczością położenia. Ruiny te wsławione zostały w powieści Zygmunta Kaczkowskiego pod tytułem Grób Nieczui i pod tą nazwą znane są szerokim kolom turystów z całego kraju. Po drodze do Tyrawy Wołoskiej przebywamy grzbiet wzgórz zwanych Słonymi Górami, wysoki na sześćset trzydzieści osiem metrów. Droga biegnie tu pod górę serpentynami, których po obu zboczach jest trzydzieści dwie. Są to największe serpentyny w Polsce.
Z wyższych kondygnacji serpentyn otwiera się rozległy widok na bogaty w lasy Beskid Środkowy, aż po leżące w kierunku południowym skrajne szczyty Bieszczad.